Blask nowości związany z zaprezentowaniem nowego sezonu siódmego w Battlefieldzie 2042 pomału opada i to jest pora, żeby ten entuzjazm przełamać nieco bardziej krytycznym podejściem do tego, czym właściwie jest sezon siódmy oraz jakie przedstawia ze sobą strony. Zarówno pod kątem zawartości, która została zaoferowana, co ona sobą tak naprawdę prezentuje, jaką ma charakterystykę i to nie tylko we względzie nowych map, jeżeli można tak to ująć w cudzysłów, zwłaszcza chodzi o tą drugą mapę, oraz o resztę zawartości, ale i nie tylko. Bowiem sezon siódmy ma pewnego rodzaju ambiwalencję. Z jednej strony jest faktycznie powiewem świeżości oraz wprowadza zmiany, które faktycznie zmieniają kompletnie odczucie samej rozgrywki. Natomiast z drugiej strony są tu mankamenty, które niestety zbierają się już od kilku dobrych sezonów, albo można i nawet powiedzieć od początku gry, co wypadałoby na pewno tutaj sobie skonfrontować. Materiał, który widzicie w tle, został nagrany podczas dwugodzinnej sesji nagraniowej organizowanej oczywiście przez DICE już po samym zwiastunie, także miałem też okazję przetestować bezpośrednio to, co zostało nam zaprezentowane oraz to, o czym mówiłem wam w poprzednim odcinku bezpośrednio po samej prezentacji. Także jeżeli jeszcze nie oglądaliście, a chcecie poznać troszeczkę więcej szczegółów takich stricte teoretycznych na temat nowego sezonu, to zapraszam do tego poprzedniego materiału sprzed 3 dni. Natomiast w tym materiale skupimy się już na tych nieco innych, bardziej empirycznych kwestiach. Zanim przejdziemy już jednak stricte do materiału, mam małe, ale bardzo ważne ogłoszenie, bowiem od 15 do 31 marca DICE, a tak naprawdę EA udostępniło nowy program pilotażowy, który będzie tak naprawdę kolejną relacją pomiędzy twórcą a wami, czyli osobami, które poświęcają czas na to, aby oglądać moje materiały. Otóż EA postanowiło wprowadzić względem Battlefielda coś takiego jak kod twórcy Creator Code. W skrócie o co chodzi? Jeżeli dokonujecie jakiejkolwiek płatności względem Battlefielda 2042, czy to kupujecie grę, czy to kupujecie jakiś konkretny pakiet, czy doładowujecie sobie bońsy. Dokonując takiej płatności, możecie wpisać kod twórcy, który sprawi, że 5% z tej całej kwoty trafi do mnie, a nie 100% trafi po prostu do EA. Także jeżeli będziecie dokonywać takiej płatności względem Battlefielda 2042, zwłaszcza że zbliża się nowy sezon, to po pierwsze, a po drugie będzie darmowy okres próbny od 21 do 24 marca, który zaoferuje jednak możliwość również przetestowania gry i być może skonfrontowania się z zakupem w przyszłości, no to aby nie przeznaczać 100% dla EA, te 5% może trafić na tę cegiełkę dla rozwoju kanału, jeżeli oczywiście zdecydujecie się na taki krok. Na razie jest to program pilotażowy, który potrwa od 15, czyli od dzisiaj, do 31 marca.
Zatem jeżeli zechcecie skorzystać z takiej opcji przy dokonywaniu jakiejkolwiek płatności przez EA App, Origin albo battlefield.com dla PC, niestety na razie ta funkcja nie jest dostępna na Steamie ani przez konsolę, ani w innych Battlefieldach, dotyczy to tylko Battlefielda 2042 podczas tego okresu pilotażowego do końca marca, to będę Wam niezmiernie wdzięczny. Jest jeszcze drugie ogłoszenie, bowiem w poniedziałek, a więc dzień przed wydaniem sezonu 7 do Battlefielda 2042, od 20 do 22 będzie prowadzona u mnie na kanale transmisja właśnie z rozgrywki, bowiem będzie można wtedy skonfrontować różnego rodzaju kwestie związane z nowym sezonem. Zapraszam. Tak jak powiedziałem, sezon 7 w Battlefieldzie 2042 można rozpatrzeć z dwóch perspektyw. Pierwszą, niewątpliwą i chyba największą z nich będzie nowa mapa Haven, przystań, która dzieje się w chilijskim miasteczku El Alicanto pośrodku pustyni Atacama. Jest to mapa, która generalnie po pierwsze jest bardzo dobra, po drugie bardzo mocno przypomina mi obozowisko Al-Majr z Battlefielda 5. Tam również był obecny taki troszeczkę wertykalny charakter mapy, wielopoziomowy, bowiem nowa mapa w miasteczku jest skoncentrowana faktycznie na takim troszeczkę spadzistym ułożeniu terenu. I to po obydwu stronach, co też zresztą możecie widzieć podczas rozgrywki. Jest to na pewno mapa, w ramach której trzeba być bardzo mocno skoncentrowanym, bo wróg może czaić się tak naprawdę na każdym rogu, czy to w domeczkach, czy to za jakąś uliczką. Jest to mapa, która na pewno wymaga gry drużynowej, nie uleganiu jakiejś dekoncentracji, nawet w przebieganiu z punktu na punkt w podboju. Jeżeli chodzi o destrukcję, która była tutaj zapowiadana podczas prezentacji, o której zresztą Wam opowiadałem w poprzednim odcinku, no to sprawdziłem to. Oczywiście na plus działa to, że na mapie zostały wykorzystane asety, które już są w Battlefieldzie 2042 mocno podatne na destrukcję, czy to te domki, czy stacja paliw. Jednakże ułożenie ich w tak dosyć skondensowanym stopniu sprawia, że jednak ta destrukcja jest zauważalna. Może czasami troszeczkę napsuć krwi, zwłaszcza <laughs> jeżeli ktoś siedzi w budyneczkach, ale to też jest oczywiście sposób na to, aby jakąś tę walkę neutralizować. Jeżeli chodzi o broń, nowa broń zaskoczyła mnie pozytywnie w jednym względzie. Pierwsza z nich to przede wszystkim nowy pistolet maszynowy, który z amunicją ciężkiego kalibru naprawdę sprawdza się, myślę, bardzo dobrze, nawet lepiej niż AK-5C. AK-5C jest dosyć zbalansowaną bronią i faktycznie przypomina mocno rodzaj prowadzenia ognia z Battlefielda 4. Jeżeli jesteśmy tutaj przy AK-5C, no to warto wspomnieć, że został zaimplementowany do gry nowy celownik Holo, który jest dedykowany właśnie tej broni. Straf jak to straf, nie było generalnie jakoś zbyt dużo sytuacji, aby móc ten gadżet odpowiednio wykorzystać. Natomiast będzie to na pewno gadżet przeznaczony dla osób, które potrafią się nim posługiwać, tak jak to było zresztą w poprzednich Battlefieldach. No i wymaga tylko oczywiście wymasterować tę funkcję, bo na pewno pocisk jest śmiercionośny dla różnego rodzaju pojazdów.
To, co poczujecie na pewno na pierwszy rzut oka podczas rozgrywki, to fakt, że zupełnie inaczej prowadzi się ogień. Ten visual recoil jednak faktycznie sprawia, nasza percepcja na strzelanie troszeczkę się zmienia i korygowanie jednak o te siły fizyczne sprawia, że strzela się trochę ciężej. Z tego względu na przykład strzelając pistoletem maszynowym strzelało mi się na dalszy dystans o wiele łatwiej niż z AK-5C chociażby, może taki paradoks akurat w przypadku tych broni, ale tak to odczułem. Trzeba się na pewno chwileczkę przyzwyczaić, mając na względzie to, jak się do tej pory strzelało. I oczywiście to jest normalne przy wszystkich tego typu zmianach, natomiast warto na początku się nie zrażać tylko <laughs> dlatego, że zmieniło się nieco odczucie strzelania, a przez to gdzieś tam ta pamięć mięśniowa i te ruchy są troszeczkę zaburzone. Oczywiście to też jest we względzie tego, że zaszło troszeczkę zmian w balansie broni, ale to już będzie poświęcone w filmie, który stricte będzie omawiać zmiany w aktualizacji, które zajdą w sezonie 7. Na pierwszy rzut oka można jeszcze powiedzieć, że w tym ekranie odrodzenia zaszły malutkie zmiany, m.in. w wyborze pojazdów, ale jednak mimo wszystko gdzieś tam ten mechanizm hybrydowy został zachowany. Odczułem też wrażenie, że biega się nieco płynniej i zrobiono po prostu coś z tą kamerą żołnierza, tak aby było po prostu jeszcze bardziej czuć, z czym mamy do czynienia na polu walki. No i teraz przechodzimy już do tej drugiej strony. Potrwa on 14 tygodni. Co ciekawe, mają być przewidziane również aż dwa eventy śródsezonowe, a nie tak jak to było do tej pory przynajmniej jeden. Troszeczkę sezon szósty przetarł szlaki do tych dwóch eventów, natomiast zobaczymy, w jakim względzie zostaną one tutaj zaimplementowane. Zmienia się również to, że nie wszystko jest od razu dostępne na start. Na sam start sezonu otrzymamy te dwie bronie, o których mówiłem, oraz nową mapę wraz ze Srawem. Natomiast w aktualizacjach przyszłych, które najprawdopodobniej będą w maju, przynajmniej taką informację wyczytałem, otrzymamy nową mapę, nową mapę stadion, ten bombowiec stealth oraz karabin maszynowy, o którym mówiłem nieco więcej w poprzednim materiale. I tutaj właśnie pojawia się nieco ten znak zapytania, bo mimo wszystko społeczność nie była i słusznie zbytnio zadowolona z takiego stanu rzeczy, bowiem nastawiając się na nowy sezon na pewno myśleliśmy, że spotka nas więcej zawartości. I co prawda oczywiście mamy stadion, który jest de facto odrestaurowany i nieco bardziej przystosowany do tej walki w zwarciu, co będzie na pewno na plus, zważając na to, że dużo tych map w Battlefieldzie 2042 nie ma, oprócz spisku z sezonu 6, ale mimo wszystko kotłują się myśli, że zabrano faktycznie ten obszar stadionu, dosyć długo przetrzymywano, teraz zaprezentowano jaką tą drugą mapę. Oczywiście było to do przewidzenia, o czym mówiłem na samym początku, jak stadion został zabrany i pojawiały się pierwsze komentarze deweloperów a propos możliwości jego dodania w przyszłości, natomiast zawsze pozostawało te kilka procent prawdopodobieństwa, że będzie inaczej. Nie jest inaczej, natomiast myślę, że będzie to też z plusem dla graczy, że mimo wszystko otrzymamy tą mapę, mając jednak na względzie to, jakie okoliczności były z tym związane. Bombowiec jak to bombowiec, można to jeszcze zrozumieć, bo może wymaga to jeszcze jakiegoś dopracowania, ale dodanie również nowego LMG-ka w późniejszej sytuacji i poza Battle Passem tak naprawdę, bo to też się często nie zdarzało, jest dosyć zastanawiające. I czy będzie to faktycznie związane z tymi nowymi eventami, czy być może otrzymamy jakąś nową broń ze skarbca, czy jakieś pojazdy ze skarbca jeszcze w trakcie sezonu, jakąś dobrą wolę DICE jeszcze w tym aspekcie może doświadczymy. Natomiast perspektywa 14 tygodni, kiedy po tych kilku już te nowości pewnie przestaną być takie nowe, myślę, że też temu służyło podzielenie jakoś tej zawartości, skromnej, bo skromnej, ale jesteśmy jednak już w perspektywie zapowiadania nowego Battlefielda, bo jednak te wszystkie informacje się ze sobą jakoś ścierają. Także zobaczymy, czy ta tendencja do wydawania mimo wszystko tej samej ilości zawartości do Battlefielda 2042 zostanie gdzieś tam utrzymana. W ostatnim materiale na końcu napomknąłem nieco o tych skinach, które moim zdaniem, mimo że niektóre fajne, no to mogłyby nieco bardziej nawiązywać do tego charakteru tych chilijskich milicji, które bronią się przed najazdem, prawda, intruzów z tej koalicji protoplastów panazjatyckiej. No jakoś by to bardziej korespondowało po prostu z wydarzeniami, które mamy w grze, ale stwarzałoby to mimo wszystko jakieś pozory tego, że trzyma się to jakoś po prostu kupy i tej narracji. Natomiast to ogólnie Battlefield 2042 cierpi na ten dosyć duży kontrast pomiędzy skinami, które mogłyby być faktycznie zaimplementowane i po prostu prezentują się dobrze, a tymi, które no są dosyć po prostu pstrokate i no powodują pewnego rodzaju niepokoje czy też sprzeczki wśród społeczności. Generalnie nowy sezon oceniam pozytywnie, ale ze znakiem zapytania. No bo mamy dobrą mapę, mamy fajną broń, która wyróżnia się na tle innych. Jest to też puszczone oczko względem faktycznie przeszłości i ogólnie historii Battlefielda. Natomiast z drugiej strony jest ten stadion, jest przesunięcie tego bombowca, tej broni. No perspektywa też 14 tygodni, chociaż tutaj można było się spodziewać, że będzie to dłuższe, patrząc na to, że jednak spodziewaliśmy się, że po sezonie szóstym, który trwał aż 19 tygodni, po tym przedłużonym okresie, że będzie gorzej. A tak jednak nie jest i być może sprawi to, że do końca roku, może bez aż takich długich przerw, otrzymamy po prostu kolejne sezony. Jeden myślę jeszcze na pewno, ten ósmy, to będzie też taka pełna liczba, a co potem, no to już zobaczymy. No i słyszymy się już w kolejnych materiałach i na streamie, który zresztą będzie w poniedziałek, pamiętajcie. Dajcie znać również, jak Wam podoba się nowy sezon, jaka broń, czy też konkretny aspekt przypadł Wam do gustu. Zapraszam również do uwzględnienia kodu JACHU, dosyć prostego, jeżeli dokonacie jakiejkolwiek płatności związanej z Battlefieldem 2042 przez EA App na PC. No i słyszymy się już w kolejnych materiałach. Dziękuję serdecznie za oglądanie, jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!